Wiele pytań od dawna wprawia mnie w zakłopotanie. Nie wiem, czemu urodziłem się w tej formie. Ani nie rozumiem, gdzie moje długie życie powinno mnie zabrać. Jakbym od samego początku zapomniał o czymś istotnym.
Więc czemu sam nie poszukasz odpowiedzi?
Panie Neuvillette, zaraz zacznie się następny proces.
A, a dziękuję ci.
<laughs> To nie w twoim stylu tak odpływać, panie Neuvillette.
Przypomniałem sobie parę wspomnień z mojej przeszłości. Wydarzenia sprzed dawnych lat. Dla mnie ludzkość jest jak basen z wodą, w którym widzę swoje odbicie. Tylko przez obserwację mogę powoli zrozumieć siebie. A teraz niech zacznie się posiedzenie.